Witajcie na kanale Światło Inspiracji. Dziś przygotowaliśmy dla Was fascynującą podróż przez tajemniczy świat snów. Snem fascynujemy się od wieków, a psychologia snów stanowi jedno z najbardziej intrygujących zagadnień naszej świadomości. Dziś odkryjemy 11 niezwykłych faktów psychologicznych na temat snów, które mogą Was zaskoczyć, zaintrygować i być może nawet skłonić do refleksji nad własnymi podróżami umysłu. 1. Różnorodność snów. Sny różnią się nie tylko treścią, ale również stylem i intensywnością w zależności od osobowości jednostki, jej życiowych doświadczeń oraz aktualnych stanów emocjonalnych. Osoby kreatywne mogą mieć bardziej barwne i złożone sny, podczas gdy te skoncentrowane na lękach mogą doświadczać częściej koszmarów. 2. Rola snów w przetwarzaniu emocji. Sny odgrywają istotną rolę w przetwarzaniu emocji. Podczas snu mózg przetwarza doświadczenia z dnia, segreguje je i przypisuje im emocjonalne znaczenie. To dlatego czasami doświadczamy snów związanych z wydarzeniami, które miały miejsce w ciągu ostatnich dni. 3. Symbolika snów. Psychologowie uważają, że sny mogą mieć swoją własną symbolikę i interpretację. Teorie psychoanalityczne, takie jak te stworzone przez Sigmunda Freuda, sugerują, że sny są oknem do podświadomości i mogą odsłonić ukryte pragnienia, lęki i konflikty emocjonalne. Jednak różne kultury i podejścia psychologiczne mogą interpretować sny na różne sposoby. 4. Paraliż senny. Paraliż senny to zjawisko, w którym osoba przebywająca w fazie snu REM nie jest w stanie poruszać się ani reagować fizycznie, choć jest świadoma otaczającego środowiska. To doświadczenie może być przerażające, ponieważ osoba może odczuwać ucisk na klatce piersiowej i trudności w oddychaniu. Paraliż senny może być mechanizmem ochronnym zapobiegającym wykonywaniu ruchów, które mogłyby prowadzić do samouszkodzenia podczas snu. Dzięki temu organizm jest w stanie uniknąć ewentualnych urazów spowodowanych przez niekontrolowane ruchy. 5. Świadomy sen. Świadomy sen, nazywany również snem lucydalnym, to rodzaj snu, w którym śniąca osoba jest świadoma, że śni i może częściowo kontrolować bieg swojego snu. Jest to rodzaj doświadczenia, w którym sen staje się interaktywnym środowiskiem, pozwalając na świadome eksplorowanie i kierowanie wydarzeniami w śnie. 6. Mężczyźni i kobiety śnią inaczej. Badania sugerują, że istnieją pewne różnice w tematach snów między mężczyznami a kobietami. Mężczyźni wydają się częściej śnić o sytuacjach związanych z akcją, rywalizacją, sukcesem czy osiągnięciami. Mogą to być sny związane z wyzwaniem, zdobywaniem celów czy rywalizacją społeczną. Z kolei treścią snów kobiet są często relacje międzyludzkie, uczucia, przyjaźnie czy troska o innych. Emocjonalne aspekty życia codziennego wydają się być bardziej obecne w ich sferze snów.
7. Syndrom lęku sennego. Niektórzy ludzie doświadczają tzw. syndromu lęku sennego, co oznacza, że śniąca osoba ma uczucie strachu lub lęku związanego z samym faktem snu. To doświadczenie może wpływać na jakość snu i ogólną jakość życia, a jego źródła mogą być związane z różnymi czynnikami psychologicznymi. 8. W swoich snach widzisz tylko znajome twarze. W swoich snach często ukazują się twarze osób, które mamy głęboko zakorzenione w pamięci, nawet jeśli nie zdajemy sobie sprawy z ich istnienia na co dzień. Mogą to być znajomi, przyjaciele, członkowie rodziny, a nawet osoby, które widzieliśmy jedynie krótką chwilę w przeszłości. Podczas snu mózg przetwarza różne doświadczenia, wspomnienia i emocje, tworząc czasem niezwykłe scenariusze. Warto zastanowić się, jakie emocje towarzyszą tym snom i czy pojawiające się postacie niosą ze sobą jakieś ukryte znaczenia. Może to być również odzwierciedlenie tęsknoty, potrzeby bliskości lub po prostu wyraz podświadomych pragnień związanych z relacjami międzyludzkimi. 9. W snach nie możesz czytać. Procesy, które zachodzą w mózgu podczas snu, różnią się od tych, które mają miejsce podczas czuwania. W trakcie snu dochodzi do zmian w aktywności mózgu, a świadomość i zdolność do logicznego myślenia mogą być znacznie zmniejszone. W wyniku tego niektóre funkcje, takie jak czytanie, mogą być trudne lub niemożliwe do realizacji. 10. Efekt sennej amnezji. Sen jest często trudny do zapamiętania. Zjawisko to nazywane jest senną amnezją. Nawet jeśli sen jest intensywny i emocjonalnie zaangażowany, po przebudzeniu trudno jest przypomnieć sobie szczegóły. To zjawisko sugeruje, że procesy związane z pamięcią w mózgu mogą być inne podczas snu niż w stanie czuwania. 11. Sen jako narzędzie do rozwiązywania problemów. Badania wskazują, że sen może być korzystny dla procesu rozwiązywania problemów. Osoby, które skupiają się na problemie przed snem, często obserwują, że po przebudzeniu potrafią lepiej zrozumieć problem lub znaleźć nowe perspektywy na jego rozwiązanie. W snach można eksplorować różne scenariusze i rozwiązania problemów, które mogą być trudne do zidentyfikowania w stanie czuwania. Dziękuję, że byliście ze mną podczas tej podróży przez fascynujący świat snów. Mam nadzieję, że te 11 interesujących faktów psychologicznych o snach wzbudziło waszą ciekawość i zainspirowało do refleksji nad tym, co dzieje się w naszych umysłach podczas snu. Jeśli chcecie zgłębić więcej tajemnic psychologii i odkrywać fascynujące aspekty ludzkiego umysłu, to zapraszam do subskrybowania. Pamiętajcie także, że na kanale czeka wiele innych fascynujących filmów, które mogą rozświetlić wasze zrozumienie świata i otworzyć drzwi do nowych perspektyw.